Szczęść Boże, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj czwartek, dwudziesty ósmy dzień sierpnia. Nie wiem, czy zauważyliście, ale może tak, że za mną jest cmentarz. To, to nieprzypadkowe miejsce, z którego chciałbym dzisiaj nagrać właśnie te poranne impulsy prosto z serca, dlatego że jakby ten obraz cmentarza, on się pięknie wpisuje do dzisiejszej Ewangelii, a jest to cmentarz, na którym są powołani, pochowani, przepraszam bardzo, pochowani Pallotyni. I, i posłuchajcie teraz Ewangelii, jak, jak w tym kontekście właśnie i kontekście cmentarza i, i tego, co dziś Pan Jezus mówi, jak to jest ważne, jak to się pięknie łączy. A słuchamy dzisiaj Ewangelii, posłuchamy dzisiaj, czy, czy przeczytam Ewangelię według świętego Mateusza, dwudziesty czwarty rozdział, wersety od czterdziestego drugiego do pięćdziesiątego pierwszego. Ewangelia według świętego Mateusza, dwudziesty czwarty rozdział, wersety od czterdziestego drugiego do pięćdziesiątego pierwszego. Posłuchajmy zatem tejże Ewangelii. Jezus powiedział do swoich uczniów: czuwajcie, bo nie wiecie, w którym dniu Pan wasz przyjdzie. A to rozumiecie, gdyby gospodarz wiedział, o jakiej porze nocy nadejdzie złodziej, na pewno by czuwał i nie pozwoliłby włamać się do swego domu. Dlatego i wy bądźcie gotowi, bo godzinie, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Któż jest tym sługą wiernym, roztropnym, którego Pan ustanowi nad swoją służbą, żeby we właściwej porze rozdawał jej żywność? Szczęśliwy ów sługa, którego Pan, gdy wróci, zostanie przy tej czynności. Zaprawdę powiadam wam, postawi go nad całym swoim mieniem. Lecz jeśli taki zły sługa powie sobie w duszy, mój Pan się ociąga z, z powrotem i zacznie bić swego współsługi, będzie jadł i pił z pijakami, to nadejdzie Pan tego sługi w dniu, kiedy się nie spodziewa i o godzinie, której nie zna. Każe surowo go ukarać i wyznaczy mu miejsce z obłudnikami. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Zapewne teraz zrozumieliście, dlaczego e, nagrywam ten filmik właśnie z tego miejsca, gdzie jest cmentarz. E, dlatego, że dziś Pan Jezus mówi, czuwajcie, bo nie znacie dnia ani godziny, kiedy to Pan przyjdzie. Ja myślę, że to słowo czuwajcie jest kluczem dzisiejszej Ewangelii. Czuwać, czyli być gotowym. Czuwać to znaczy stać na straży, być gotowym i przygotowanym. I być przygotowanym. W naszym kontekście właśnie wiary być przygotowanym, to znaczy być blisko Jezusa Chrystusa, żyć Jezusem Chrystusem, żyć w łasce uświęcającej. Em, przyjmować Komunię Świętą, chodzić do spowiedzi świętej, modlić się i mieć w sercu Pana Jezusa. I mieć czyste serce. Na ile jesteśmy w stanie, na ile, na ile walczymy z grzechem, na ile się staramy. To jest bardzo ważny kontekst. Ja myślę, że to jest bardzo ważne. To też nam życie pokazuje. To, to są słowa Jezusa Chrystusa, ale właśnie takie jest życie, że nie znamy dnia ani godziny, kiedy spotkamy się z Panem Jezusem, kiedy On nas powoła do wieczności albo kiedy On przyjdzie powtórny raz na, na ziemię. Myślę, że warto dzisiaj to podjąć tak w pewnej refleksji.
Właśnie na ile ja czuwam, na ile jestem ja gotowy, na ile jestem ja, ja jestem przygotowany, na ile moje serce jest przygotowane mm, do tego, żeby spotkać się z Jezusem Chrystusem. E, właśnie. A może są jakieś sprawy, które jeszcze muszę pozałatwiać? Może się z kimś pogodzić, może powiedzieć jakieś dobre słowo, może komuś powiedzieć, że się kogoś kocha, może powiedzieć komuś, że ktoś jest dla kogoś ważny. To są takie rzeczy, których no, nie warto zwlekać, że warto nie załatwiać, warto korzystać z tych chwil, które nam daje Pan Jezus i żeby, żebyśmy byli właśnie przygotowani na Jego przyjście. A zatem pomódlmy się o to, pomódlmy się o to, żebyśmy właśnie nasze serca były zawsze przygotowane, żebyśmy byli gotowi na spotkanie z Panem Jezusem w dniu, kiedy On nam powie, że to jest właśnie ten najważniejszy i ten moment, kiedy chce, chce się z nami spotkać, kiedy nas powoła do wieczności. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pomódlmy się jeszcze za zmarłych, za zmarłych, którzy tutaj spoczywają na tym cmentarzu, za zmarłych z naszych rodzin, bliskich, przyjaciół, tych, którzy odeszli do wieczności. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, niech przez Twoje miłosierdzie odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Pan z wami i z duchem Twoim, niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Pięknego Bożego Dnia wam życzę. Trzymajcie się mocno i jutro się widzimy. Nie może was oczywiście jutro zabraknąć. Z Panem Bogiem.